Gwiazdka przyniosła lalki. Dziecko, chodź z nami. Wybierzmy kilka kolorów. Co za ładne oczy. Mamy zgrabne kucyki. Stella woli blond. Bzium to pomarańczowy strój. A czymże jest wróżka Winx bez skrzydeł? Mała Stella od dzieciństwa jest modnisią. Uhu! Impreza! Gotowi na zabawę? Stello, to twoje święto! Nie nabierzesz mnie, nie jesteś pandą. O, próbują zdjąć kostium z animatora. A, jak wzbudzić ich zainteresowanie? Mam pomysł. Animatorka postanowiła obsypać prowadzącą Stellę prezentami. Haha, udało się. A, ale co z nami? Gdzie nasze prezenty? Wystarczy dla wszystkich. To dla ciebie, a to jest dla ciebie. Teraz wszyscy są naprawdę szczęśliwi. Dobra dziewczynka. Lalki są zepsute. Ale możemy wybrać idealne dziecko. Zmieńmy nieco kształt. Namaluj oczy. Makijaż Stelli jest spektakularny. Kilka loczków na twarzy. Namaluj dokładnie taki sam ton. Ale piękność! Dostaliśmy sukienkę z falbankami ze wstążek. Pomaluj buty na czerwono. I kilka kokardek. Mała modnisia ma talent do wybierania stroju. Wszyscy czekają na koncert. Nie mogę się doczekać występu. Publiczność czeka. Mama i Stella też przyszły do kawiarni. Szybko, zaraz się zacznie. Wróżka śpiewała. Wszystkie oczy są zwrócone na nią. O, małej Stelli to się nie spodobało. La la la, tańczę, patrz, patrz! Bezskutecznie. A, więc o to chodzi. Pokażę ci prawdziwą gwiazdę.
Hmm.
Zaśpiewam z tobą. <laughs> Kochanie, dobrze. A, Stella! Ale dziecko naprawdę dobrze śpiewa. Publiczność była po prostu zachwycona, a teraz Stella ma wystarczająco dużo uwagi. Przepraszam, to taki łobuz. Twoja dziewczynka jest prawdziwą gwiazdą. O, wybitne szczegóły.
Mnóstwo błyszczących koralików i jetów. Mała Stella dostała swoje pierwsze skrzydła. Przyjaciółki Bloom i Stella bawią się na placu zabaw. O, słodki kotek. I piesek. Tylko teraz kot jest przerażony. Co mamy zrobić? Nie zejdzie. Jakie cudne motyle! Niesamowite. Dały Stelli skrzydła. Jej pierwsze skrzydła. Uratuję cię, mój mały. Nie bój się. Nowi przyjaciele bawią się razem. Uhu! Zabawa trwa. O, lalka jest starsza. Namaluj oczy. Co za eyeliner i uśmiech. Jasna blondynka. Tkaniny są ukryte w skrzyni. Eleganckie rękawy powstały dzięki wstążce. Wzmocnij skrzydła. Uhu! Ja latam! Świetnie. To dla mnie nic takiego. Alfea robi najlepsze imprezy. Gdzie jest Stella? Nie ma imprezy bez najpopularniejszej dziewczyny. Jestem tutaj. Wyglądasz spektakularnie. Czekaliśmy na ciebie. Bloom, idź do sterów. Co za niesamowite przedstawienie! Zgłodniałam po tych energicznych tańcach. Uwielbiam pączki. Przygotuj wydruk pudełka. Z pomocą przychodzą plastikowe nakrętki. Dodajmy jeszcze fragmenty blistra od tabletek. Wsyp brokat. Wszystkie te elementy są niezbędne do wzrostu kryształów. Włóż do opakowania. Chemia jest najważniejszym przedmiotem w Alfei. Wróżki zebrały się wokół stołu, czekając na eksperyment. Dziś mamy niesamowity temat lekcji. Będziemy hodować kryształy. Rozdam każdemu zestaw. Wow! Uczniowie wykonują eksperymenty z entuzjazmem. Wszyscy zrobili wspaniałe kryształy. Eksperyment zakończył się sukcesem. Bardzo dobrze wam poszło. No, prawie wszystkim. Kerry ma tylko węgle. W porządku, następnym razem będziesz bardziej uważać. Kto się tu schował?
Hey!
Lepiej się umyj.
Niesamowite oczy. Hej, daj mi jabłko. Haha, dobrze. Ta szminka naprawdę pasuje do Stelli. Proszę pani, proszę iść do laboratorium. Wybierzmy obraz po zdjęciu. Nieformalne, nudne. Oczywiście, długie złote włosy. To takie ładne fale. Stella jest wierna swojemu stylowi. Dodajmy do tego różowy nadruk w paski i gwiazdę. Stella uwielbia platformę. Dziewczyna dojrzała, a jej gust stał się tylko lepszy. Stella jest zajęta projektowaniem nowych strojów. Jej szkice wyglądają cudownie. Stello, mam randkę ze Skyem, ale nie mam odpowiedniego stroju. Pomóż mi. Ha, nie panikuj. Teraz wybiorę sobie jakiś wyjątkowy strój. Przymierz?
Wow.
Jak wyglądam? O nie, tu jest jeszcze kilka. Katastrofa. Ups, podczas gdy Bloom przymierzała się do wyglądu, wpadł Sky. O, Sky, cześć! Jak się czujesz? Co tu robisz? Czy to nowa kurtka? Jestem tu po Bloom. Bloom! Bloom? Jaka Bloom? Dziękuję, jestem tutaj. Wow, Bloom, wyglądasz niesamowicie. Para spieszyła się na randkę. Oczywiście, moje stroje są niepowtarzalne. Ukształtuj kawałek z modeliny. Bzium, mamy psa. Pokoloruj ciało na fioletowo. A oto skrzydła. Magiczny pies Stelli to prawdziwy arystokrata. Wróżka spaceruje ze swoim psem. Urocze zwierzątko jest wrażliwe, ale kapryśne. Dlaczego jesteś niegrzeczna? Jesteś głodna? Co mam w torebce? Może babeczkę? Ginger ma dość słodyczy. Ciężko ją zaskoczyć. Obok przebiegł pies. Co on tam ma? Pies jest zainteresowany nietypowym smakołykiem. A, Jackie, gdzie ona jest? Pies zniknął. Widziałaś mojego psa? A, tak, pobiegł tam. Hej, pieski! Tymczasem zwierzaki wymieniały się smakołykami. Tu jesteście, wszędzie was szukałyśmy. Okazuje się, że psy mają wiele wspólnego. Tu rodzi się magia. Zmieńmy strój. Odrysuj wzory. Przymierz ją. Pokoloruj płatki na pomarańczowo. Zrób jeden perłowy. Kwiecista spódnica jest gotowa.
Długie rękawiczki wykonane są z błyszczącej taśmy. Skrzydła Stelli są po prostu oszałamiające. Enchantix, najwyższy przejaw magii Winx. Sielanka w miejskiej kawiarni. Gdy nagle wzmógł się wiatr. Tęskniłyście za mną. Ty tam, tak ty. Zostań motylem. Haha. Mieszkańcy miasta uciekali w popłochu. Jak mogłaś, to nie jest śmieszne. Enchantix! Jest walka. Rywalki są niesamowicie silne. Bloom, pomóż mi. Dzięki połączonej magii pokonały złoczyńcę. Ha! Powinna zostać przywrócona do pierwotnej formy. Co tu się stało? Dobro zawsze pokonuje zło. O, wspaniałe serca! Niech będą większe. Wyczarujmy stos kartek serduszek. Para pierścieni będzie je trzymać razem. Długopis się przyda. Usuń nadmiar. Dodaj sprężynkę i pomponik. Stella trzyma tajemnicę w swoim pamiętniku. Nastoletnie Winx urządziły sobie piknik. Patrz, mam nowy pamiętnik. Ostatni został całkowicie zapisany. Zaraz wydarzy się magia i wkrótce będziemy mieli kwiaty. Stella zapisała coś i rzuciła kartkę w chłopaka. Kwiaty? Muszę dać tym pięknym paniom kwiaty. To dla ciebie. Dziewczyny się roześmiały. Czy mogę spróbować? Ja chcę tort. Cokolwiek napiszą w dzienniku, to spełnia się. Czy to jest magia? Co za świetne, ciepłe kolory. Odrysuj wzory. Wystarczy tylko zebrać je razem. A potem załóż je na żyłkę. Uchwyty mają doskonałą długość. Dodaj złote nity. Dziewczyna ma w tej torebce wszystko, czego potrzebuje. W miarę dorastania dziewczyna otworzyła dom mody. To miejsce jest popularne. Nie mogę się doczekać. Co tym razem wymyśliła Stella? No, jesteście gotowi? Każdy dostanie własny numer. O, mam trójkę. Czy pamiętasz? Niech rozpocznie się losowanie. To wszystko. Nie patrzę, wyciągam numer. Wygrała czwórka. Oklaski wdarły się na salę. Jestem najszczęśliwsza. Teraz jesteś właścicielką super mega stylowej torebki w gwiazdki. O, jest wspaniała. Dziękuję.